Znajdujemy się w oddziale odlewnictwa artystycznego Muzeum Miejskiego w Gliwicach, który za kilka dni kończy swoją działalność w tej siedzibie. W XIX-wiecznych halach pruskiej królewskiej odlewni żeliwa w Gliwicach. Powiem Państwu, że jestem bardzo wzruszony, bo wielokrotnie bywałem w tym miejscu i znam tą wystawę i naprawdę nie mogę zrozumieć decyzji, dziwnej decyzji, że z powodu tak śmiesznej kwoty, jaką jest 84 tysiące rocznie, na którą miasto nie stać, niby nie stać, tak bogate miasto jak Gliwice, miasto sukcesu, jak twierdzą władze. W nowym miejscu ta wystawa to już nie będzie to samo. Słyszymy, że ma być tam tylko część zbiorów, wystawa ma być bezobsługowa. Jako gliwiczanin odczuwam, że kolejna ważna część Gliwic zostaje tak bezmyślnie zniszczona. Słyszymy z wypowiedzi choćby pana Jarczewskiego, że sprawa przeniesienia oddziału ma wątek polityczny, sporu pana prezydenta Frankiewicza z panem Gałażewskim. Nie znamy szczegółów, ale jako zwykli mieszkańcy miasta czujemy się po prostu zaniepokojeni tą sytuacją, że kultura w Gliwicach pada ofiarą jakichś rozgrywek nieczystych politycznych, no bo chyba nikt trzeźwo myślący w Gliwicach nie powie, że tak śmieszna kwota jak 84 tysiące rocznie jest rzeczywistym powodem przeniesienia oddziału, likwidacji oddziału artystycznego. To miejsce rozsławiało Gliwice przynajmniej na całą Europę, bo gliwicka odlewnia oprócz historycznych już odlewni w Berlinie i Zain zajmowały się właśnie odlewami artystycznymi, biżuterii żeliwnej i to wszystko możemy tutaj w tym oddziale odlewnictwa artystycznego oglądać. Głównie są tutaj zbiory właśnie odlewni gliwickiej. Zaskakują wypowiedzi przedstawicieli gzutu, że muzeum promuje inne odlewnie, choćby Zain. Jest to nieprawda. Oddział zostanie zamknięty 18 stycznia i może kiedyś po latach wróci do tego miejsca. Może jak zmienią się władze Gliwic, sposób myślenia, postrzegania kultury w Gliwicach. Obecnie ma miejsce tutaj ostatnia wystawa czasowa Biżuteria patriotyczna ze zbiorów Muzeum w Gliwicach, biżuteria patriotyczna pruska i polska. Wystawa ma charakter interaktywny, ponieważ tutaj widzimy takie folie powieszone na sznureczkach, na których zwiedzający mogą wyrazić swoje opinie na temat tej wystawy, przemyślenia, emocje. W ostatnią niedzielę 10 stycznia miało miejsce tutaj spotkanie Pod tytułem Ostatnia niedziela właśnie w tym miejscu mieszkańcy licznie przyszli żegnać ten oddział odlewnictwa artystycznego. Pojawiły się także wpisy dotyczące właśnie obecnej sytuacji likwidacji oddziału, między innymi, że likwidacja tego miejsca to wstyd dla miasta i my się z tym zupełnie zgadzamy, z tymi opiniami mieszkańców.